Yo, yo, serwus, siemanko, z tej strony Waldek, Hot16challenge 2, dołączam się do akcji, wczoraj napisałem swój pierwszy raps, no i teraz go spróbuję zarapować. Zbieramy hajsik dla polskich medyków, którzy walczą z jakimiś tam epidemiami, Państwo polskie nie ogarnia, Siepomaga, link do zrzutki pod wideo, działamy. Ha! Nie siedź dłużej w domu, wyjdź na ulicę. Chcesz zobaczyć świat piękny, ściągnij przyłbicę. Nie siedź dłużej w domu, wyjdź na powietrze. Nie możesz oddychać, kurwa, ściągnij maseczkę. Powiedzieli ci, że musisz siedzieć w domu, powiedzieli ci. Nie ufaj nikomu, pierdolony zamek. Naszej samotności, nasze nowe życie. Bez wizji przyszłości, gdzie twoje marzenia? Gdzie te wszystkie plany? Nowy świat na tacy zostaje nam podany do plastikowej pleksy. Cały lud się klei, szklana wyrocznia nowym prawem dzieli. Kończysz Netflixa, przejrzałeś już YouTube'a, nagraj jakieś gówno, to dostaniesz suba. Nowa rzeczywistość wydaje się być prosta, unikaj kontaktu, to dostaniesz propsa. Lecimy od razu z nominacjami. Kuba Bambolot, ciachasz super fryzury, wyciachaj super rapsy Malwina, Zięba, Wake Up and Squad, to będzie dobra robota. No i ksiądz Krzysztof Szary, wodzu, chcę zobaczyć, jak rapujesz. Ha! Wypuszczę jeszcze zwrotkę, bo mnie wena męczy. Już pierwsza godzina, a ja ściśnięty w obręczy wkurwienia i złości na nowy ład na świecie, na te wszystkie śmieci, które kurwa czytam w necie. Wyłącz propagandę i włącz własne myślenie. Nie bądź zniewolony jak indyjskie plemię nową normalność, z którą się nie zgadzasz. Łykasz jak pelikan, ktoś za dużo gada. Jak laserem po oczach biją blaski tarczy. Uważasz, że masz siłę, na ile jej wystarczy? W nowym paszporcie przybiją ci pieczątkę, gdy pan w garniturze poda ci szczepionkę, myśląc, że masz wpływ na swoje myślenie. Uważaj, gdy poranek przysłonią ci cienie. Pierdoleni hipokryci flagą owinięci, na ustach mają Boga, szatan nimi rządzi, zamknięte kościoły, postawione mury. Uważaj, wielki brat, na wszystko patrzy z góry. Gdy na stare śmieci wrócisz po tej szopce, rozejrzyj się wokoło i zobacz, co masz, chłopcze. Inwestuj w relacje, ogarnij emocje, nie daj sobie wmówić, że to takie proste. Jak się już wypieprzysz i spadnie ci korona, załóż ją na głowę, z góry patrz jak z drona.
Przelej parę złotych, wesprzyj medyka. On na swojej służbie ledwo już oddycha, cały naród szyje. Szmaciane maseczki, niewydolny system, dzięki nam jest lepszy. Długopis rapuje, wersy bez bitu, razem z konstytucją wyrzucił go do sypu. Zbudowali w mediach wizję potęgi, szpital taśmą posklejany. Ja tak nie chcę, dzięki. Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się zwariować, wyjdźcie na świeże powietrze, cieszcie się życiem i walczcie o naszą normalną normalność. Yo!